Hej, cześć, w kolejnym odcinku na moim kanale. Bardzo dziękuję wam za obecność, a w tym odcinku zagramy sobie kochanym przez każdego, jeżeli się nim gra, Ceratozaurem, czyli najbardziej dowalonej. Wracając, nic się nie stało, wcale nie musiałem czekać kolejnych 15 minut, <clears throat> żeby się zalogować. Ale co mogę powiedzieć, no gramy sobie tym dinozaurem, który jest mega hypowany, bo jest mega mocny, mega OP i w ogóle ma wszystkie staty podboostowane. Ja bym wziął do niego mutację. No i tutaj moim zdaniem ciężko jest do niego mutację wybrać, no. Może, że mi jedzenie spada, bo to zawsze dobra mutacja w sumie. No, weźmy to z jedzeniem. Tam jest jedzenie. No mam nadzieję, że nic mnie nie zabije, w ogóle jest burza. Ciekawe, czy mogę umrzeć od tego pioruna. Ej, wpiszę sobie po odcinku w sumie w YouTube'a, czy mogę umrzeć w The Isle od burzy. Bo jeżeli tak, to wyobraźcie sobie, że jesteście dorosłym T-Rexem i wali was piorun. <laughs> To jest bardzo smutne. Ja bym na przykład płakał, nie? W kącie gdzieś. No i wreszcie przestało padać, no. Takie to głośne było, jak była ta burza, pioruny, wiecie, wszystko nawala, no deszcz. No deszcz akurat brzmiał trochę wkurzająco, bo są muzyczki przy okazji. Zaraz wam powiem jakiej, bo może poznam po słowach, ale jeżeli nie, to zaraz po prostu sprawdzę. Tylko muszę najpierw sobie coś zjeść, no bo jak widzicie, sytuacja nie jest kolorowa. <laughs> Okej. W ogóle zostawcie subskrypcję i łapkę w górę, jeżeli możecie. To bym bardzo prosił właściwie. Czy to jest zasadzka cerek? Znaczy cerek, herek? Szczerze wydaje mi się, że tak. O kurde, ale fajnie. Weźmy sobie to na drogę i słucham Taco Hemingway, a mówiłem ci z albumu Umowa o dzieło. Tak przynajmniej mi się wydaje. Po tym, czego słucham. Na pewno to jest z tego albumu. Tak, no, na pewno. A w ogóle mam pytanie do was na dzisiejszy odcinek, czyli jakbyście mogli napisać w komentarzach, czego wy słuchacie, jakby tak najczęściej. Bo najprawdopodobniej słuchacie różnych rzeczy, ale jakbyście mogli napisać taką jedną rzecz, albo wykonawcę lub jeżeli nie wykonawcę, to piosenkę, której najczęściej słuchacie. Ale mi się szybko przebarwiamy, jak ja to zawsze nazywam. Co to był za dźwięk? <laughs> To był dźwięk dinozaura. Roślinożernego chyba. Nieopodal gdzieś mnie chyba. W każdym razie, no, jesteśmy młodzi, a jako młody dinozaur musimy naprawdę jeść kolosalne <laughs> ilości jedzenia. A bardziej... Oj, oj.
To niedobrze, że za 3 minuty się resetują nam te ciałka na Dejno. Proszę, by nic tutaj nie było, bo Cerka jest mocny, ale jak jest duży, no teraz jestem, przyznam, słaby, no. Ktoś tam jest. Nie, krzak po prostu się nie załadowało, a zapamiętałem, że to było w krzaku, a widzę jakieś ciało. Mogę to skonsumować, jak rozumiem. Mogę, myślałem, że się spóźniłem. To w innym krzaku po prostu było. Ja myślałem, że wiecie, że na 3 minuty już minęły, nie pojesz sobie. Tam jest co innego, no po co mam iść co innego? Zjedzmy sobie to do fulla. Wyczuwam tutaj zagrożenie. Z tego jest tam. Widziałem w rogu ekranu dosłownie z tego. Kocham ping w tej grze. Okej, zobaczmy. Tak. Dwa stegozaury, o ile dobrze widzę. Jeden dorosły, drugi taki, nie wiem, semi-adult? Okej, spoko. Ja jestem już prawie cały brązowy. Więc bardzo się cieszę z tego powodu. Czy nadal tutaj są migracje? Bo jeżeli nie, to ja bym gdzieś... Nie, nadal są migracje. Czyli będziemy musieli tutaj jeszcze trochę pochodzić, jak widzę. Uuu, bo jedzenie ciągle się znajduje. No zaraz będzie wielki reset jedzenia. Kurde, ile jedzenia jest wokół. Ja bym sobie do pyska może wziął to jedzenie, to może wtedy nie zniknie, jakbym je podniósł pod G. Co to jest? To jest Diablo Cera... Tak, Diablo. A mogę całe podnieść? Czy jestem za mały? Mogę. I co to jest w ogóle? A, to jestem ja. <laughs> Aha.
Nie, to tak nie działa. Jednak zniknął. A myślałem, że wiecie, mam taki pomysł, który zadziałał. No i nie zadziałał, no cóż. Ale to był dobry pomysł. Na pewno się z tym zgodzicie. Ja się z tym zgadzam. Przynajmniej ja. Zostawcie łapkę w górę jeszcze, bo w sumie jakbyśmy dobili 30, to bym miał takiego banana na twarzy jak te, co Karolek jadł 7 lat temu lub 8. W sumie zaraz muszę coś zapieksa, bardziej... Znaczy no muszę, no w sumie to muszę, ale też nie ukrywam, że coś się chcę do tego obejrzeć, więc wiecie, taktyczne schowanie na jedzonko. I w ogóle wy też tak macie, że jak macie jakieś super jedzenie, które lubicie, to musicie mieć też super rzecz do oglądania, bo ja tak mam na przykład. Więc jak będzie nowy sezon Lego Ninjago chyba w kwietniu, no to z Kefirem, którego pewnie już znacie, no po prostu idziemy do niego, na telewizorku sobie obejrzymy, jakieś smaczne smakołyki dla piesków weźmiemy. Okej. <clears throat> Słyszałem dorosłego Velociraptorka, bardziej Utaha, mam 25, więc bym dostał taki ostry wpierdziel. No naprawdę, ale słyszałem coś mniejszego. Nie to, to jest akurat większe, to się nie wpisuje w kryteria, które podałem, nie? Ale muszę coś zjeść, bo mam małe zapotrzebowanie na jedzenie, a bardziej duże teraz zapotrzebowanie, ale teraz bym coś chętnie zjadł. Gdzie jest Nie ma jedzenia. Co to? Co to? Coś biega? Widzowie? Co to? Co to za gnój? Zabiję to może. Ale co to było? Ej, bo tędy to było, no... Czy jestem w stanie to zlokalizować? <clears throat> Może ślady stóp? Bardziej łap? Gdzieś są? Nie ma. A mógłbym sobie... To był chyba baby wszedł do wody, jeżeli miałbym strzelać. Ale przez chwilę myślałem, że to jest cerk albo tak. Wiecie to... Co to jest? To nie są cerki. To są pachycefalozaury! To niech sobie w wodzie poczekają na mnie. Skakać czy nie skakać? Skakać czy nie skakać? Skakać czy nie skakać? Skakać czy nie? Skakać czy nie? Skakać czy nie? Skakać czy nie skakać? Na spokojnie mam plan, nie jestem głupi. Dobra, widzę, chyba musimy to obkrążać, wiecie? Ta, wiemy gdzie płyną. Płyną lewo. Płyną lewo. Coś tam jest, coś tam pije wodę i to jest chyba mięsożerne. To są cerki. No dobra, idę na drugą stronę, to ja też bym poszedł na drugą stronę. Tak zupełnie szczerze? <laughs> Nie wiem, one będą pierwsi. Ale tutaj mają migrację, to raczej będą się tu gdzieś kręcić. No dobra, oni tam płynęli tyle, to co ja nie będę mógł sobie tak zrobić, no. Bez przesady.
Okej. I my na niego polujemy w tym momencie. Raz, dwa. Niemożliwe, że to są te pachycefalozaury. Tenotozaury. Okej, zarobiliście tak szczerze. On się zżygał, bo ja w niego wjechałem z tego ataku, jak widzicie. Stamina im padła po tym pewnie jak pływali, a ja ich jeszcze teraz dobiłem tym. Przerąbane mieli. Ale no cóż, udało mi się pożywić. Jestem zwycięzcą. To ja wygrałem ten nasz mały pojedynek. Teraz idę do krzaka i idę zjeść zapieksa. Nie uciekasz, Dinusiu! Czemu on się broni? Czemu on się broni? Nie broń się! Ej no! Dobra, w końcu go zjedli. Nie mogę go połknąć? To może coś z niego zjem. Może będzie opłacalne. Mało. Kolejny cerato. <laughs> Przepraszam, że ja je zjadam, ale no... Jestem sam głodny, no. Gdybym grał dorosłym, czy większym karno, no to nie zabijałbym mniejszych karno, po prostu ten dinozaur na tym polega. I mogę coś jeść kości.
Auto restart. No cóż, to... No dobra, no. Auto restart to... Co usiądźmy tutaj i... Poczekajmy. 458 pingu. Ale optymizacja tej gry na pewno kiedyś się poprawi, prawda? Prawda? To wygląda źle. O, mam 550 pingu. 520, o teraz już... 58 pingu, dobra, jest git. Jo, ale tutaj łatwo jest <laughs> złamać sobie wiele rzeczy na pewno, no bo... Ja ważę 839. Mam 50% ponad, tak, więc ogólnie jestem już dość spory. Zadaję 97. Myślę, że będę więcej zadawał, ale spoko. Mam nadzieję, że tam nie ma zasadzki 50 cerek czy czegoś takiego. No, przyznam, że byłbym rozczarowany. Jak widzicie, moja stamina nie pozwala mi na walkę. <sighs> Tylko <clears throat> trzeba się napić i... Nawet tu mogę w sumie poczekać, odpocząć, staminę naładować. O, ja bym tutaj gniazdo założył chętnie kiedyś. Taki odcinek, jakbyście chcieli na przykład z cerek lub karno tutaj. Ja pierdzielę! Są dwa, są dwa, są dwa, spierdzielamy, widzowie. Zostaw mnie. No i po mnie. Spierdzielaj. Ty. Myślę szczerze, że mi nawet G poszło z nimi. Ja nawet 100%... Ja zrobiłem tak i myślałem, że coś idzie, nie? Z myszką sam celowałem. Dobra, musimy zaraz iść coś zjeść, ale... Bo to było, wiesz, takie małe spięcie. Jelenia se zjem, bo go mam. Przecież on ma coś w mordzie!
Jakim cudem gość ma w mordzie jedzenie i może mnie jakby zszarżować? Od kiedy? Spotkałem całą ekipę. Czemu ja?